Wiadomości, Grażyna Bukowska. Dobry wieczór Państwu. W całym kraju protestowały pielęgniarki. W wielu szpitalach odeszły od łóżek pacjentów. Rzecznik wojewody śląskiego odpiera zarzuty o korupcję w urzędzie. W jego oświadczeniu są jednak sprzeczności. Na 4 godziny pielęgniarki w wielu szpitalach w całym kraju odeszły od łóżek chorych. Według Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych w proteście wzięło udział 40 tysięcy spośród ćwierć miliona sióstr.
Na oddziałach, które opuściły pielęgniarki, pacjenci nie pozostawali bez opieki.
Zostawiliśmy pacjentów pod opieką lekarzy w bardzo fachowych rękach.
Dzisiejsza akcja miała wesprzeć protestujące już pielęgniarki, domagające się podwyżek.
Ja biorę z dodatkowymi świadczeniami 800 zł, mam dwoje dzieci, sama je wychowuję.
Jesteśmy bardzo lekceważone. Pod każdym kątem, pod każdym kierunku, z czymkolwiek się zwracamy, to jest wszystko, jakoś się załatwi, jakoś to będzie.
Pielęgniarki zdecydowały się na taki protest, bo jak mówią, wcześniejsze akcje kończyły się wyłącznie pustymi obietnicami. Czy to jest niemoralne, że one odchodzą?
To jest moralne, mają z całej ciągłości do tego prawo. Jest to praca niewdzięczna, wina jest obecnego rządu, który doprowadził do takiej sytuacji.
Nie powinny, tak mi się wydaje. Nie powinny odchodzić od łóżek. Myślę, że już dały sygnał, co się w Polsce dzieje.
Od 2 lat, czyli od wprowadzenia reformy, przedstawiciele rządu odsyłają pielęgniarki w sprawie podwyżek do dyrektorów szpitali.
Jesteśmy zakładnikami kas chorych tak naprawdę. Płatnika tego, który nam płaci za usługi. Po prostu problem stąd się bierze. Trudno mówić, żeby dyrektor mógł dawać podwyżki, skoro tych pieniędzy w ogóle nie posiada.
Przed 2 godzinami doszło do spotkania szefowych Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych z ministrami zdrowia i pracy.
Będziemy szukać takiego rozwiązania, które mogłyby powiązać dopływ pieniędzy do systemu i jednocześnie przynajmniej zabezpieczenia płacy minimalnej. Jak to zrobić, to jest to na pewno sprawa, która wymaga być może nawet aktów normatywnych.
Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych jutro po południu zdecyduje, co dalej z protestem.
Więcej o rozmowach pielęgniarek z rządem w monitorze wiadomości o 22:30. Gościem Jolanty Pieńkowskiej będzie Liliana Piotrowska, szefowa Związku Zawodowego Pielęgniarek z Dolnego Śląska. Nie wykryto żadnego przypadku korupcji w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim, oświadczył w Katowicach rzecznik wojewody Paweł Wieczorek. Dodał, że to nieprawda, iż Marek Kępski dowiedział się o nieprawidłowościach w urzędzie od dziennikarzy Rzeczpospolitej. W dzisiejszym oświadczeniu jest jednak wiele sprzeczności.
To oświadczenie zaskoczyło dziennikarzy przede wszystkim dlatego, że nie zawiera żadnych nowych faktów. Poza tym po zapoznaniu się z oświadczeniem nie usłyszeliśmy odpowiedzi na kilka ważnych pytań. To jednak oczywiste, że kontrola rządowa wymusza pewną dyscyplinę i wiele osób unika komentarzy aż do ogłoszenia jej wyników. Z jednej strony czytamy w oświadczeniu, że nie wykryto w urzędzie żadnych przypadków korupcji, z drugiej jednak, ale jeden z dyrektorów prowadził działalność gospodarczą, a więc łamał ustawę antykorupcyjną.
W Słupsku, a jeden z dyrektorów prowadził działalność gospodarczą, a więc złamał ustawę o ograniczeniu prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby piastujące określone stanowiska w służbie państwowej. Zostało to wykryte w ramach kontroli wewnętrznej w urzędzie. Rzeczywiście ten przypadek można zakwalifikować do szeroko rozumianej korupcji.
Na konferencji prasowej zapytaliśmy, czy rzeczywiście były jakieś naciski utrudniające wewnętrzną kontrolę wojewodzie Kępskiemu. Odpowiedź była bardzo lakoniczna.
Bez komentarza.
Atmosfera trwającej drugi dzień rządowej kontroli ministra Marka Biernackiego udzieliła się wszystkim. Wicewojewoda Andrzej Gałażewski, zastępujący Marka Kępskiego, nie zgodził się na żadne rozmowy z dziennikarzami. To członkowie rządowej komisji. Oni również nie chcieli nic mówić o przebiegu kontroli, która ma rozstrzygnąć, czy doszło w urzędzie do korupcji. Dziś powołano urzędników, którzy będą pełnić obowiązki dwóch odwołanych dyrektorów Wydziału Geodezji i Wydziału Przekształceń Własnościowych. Prace rządowej komisji potrwają najprawdopodobniej do końca tygodnia.
Tymczasem w Żywcu obradowała dziś Rada Nadzorcza tamtejszego PKS-u. Przypomnijmy, że w sobotę jako pierwsi poinformowaliśmy, że przedsiębiorstwo ma związek z aferą korupcyjną w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim. Dzisiejsze posiedzenie odbywało się za zamkniętymi drzwiami. Wiadomo jedynie, że członkowie tego gremium rozmawiali z wicedyrektorem i główną księgową PKS-u. Próbowali wyjaśnić, dlaczego Rada nie była informowana o nieprawidłowościach mających miejsce w firmie.
W sprawozdaniach nie było takich informacji, jak w tej chwili są, jak wiemy, z prasy. Po prostu wszystkie sprawozdania, jakie mamy, przeglądaliśmy to dzisiaj. Nie ma praktycznie żadnej informacji na ten temat.
Przewodniczący Rady Nadzorczej po spotkaniu powiedział, że czuje się współodpowiedzialny za to, co stało się w przedsiębiorstwie. Jednocześnie wyraził żal, że nawet jeśli w przeszłości zdarzało się, że Rada